Dzień dobry. Proszę Państwa, dzisiaj wyrób niesamowity, wyrób wielki, ciężki, wykonany na zamówienie ze złota. Niestety jest wykonywany metodą odlewania z wydruku 3D. No, niestety to jest jakiś dramat, że właśnie tą metodę nawet do takich wyrobów, które można by spokojnie repusować ręcznie, spokojnie, porządnie zrobić, tradycyjnymi metodami złotniczymi, kieruje się do odlewni. No ale cóż, no można sobie narzekać. Przez to niestety jakość tego wyrobu jest niewielka, dlatego że wyrobów skomplikowanych, odlewanych z wydruków 3D zasadniczo nie da się porządnie opracować szlifiersko i wygląda to słabo. Jeżeli duże firmy typu tam Van Cleef & Arpels czy Cartier decydują się na odlewanie jakichś wyrobów, to, czy właściwie elementów wyrobów, to właśnie są to niewielkie części. I te niewielkie części są opracowywane szlifiersko, a dopiero potem są lutowane w cały wyrób. No tutaj niestety cały ten konik morski jest wydrukowany tak jak widać, no i wydrukowany w wosku, no i potem przeniesiony w złoto, tak jak tutaj. No i niestety jakość wykończenia tutaj przy brzegach, w tych otworach jest po prostu zasadniczo zerowa. Generalnie wyrób jest fajny, wyrób jest wielki, wyrób jest okazały. Tutaj oko tego stworzenia jest wykonane z diamentu, całkiem spory kamień, bardzo, bardzo fajny. Dodatkowo chciałem zwrócić Wam uwagę na ten opal. Tego kamienia nie nazywamy opalem. Nazywa się on w handlu Contraluz, czyli jest to taki opal, który jest przeźroczysty i no w takim przeźroczystym, krystalicznym opalu etiopskim głównie występuje dość silna opalescencja. Te opale nazywamy krystalopalami w przypadku australijskich, właśnie w przypadku etiopskich i innych mówimy o kontraluzie. Kontraluz jest najtańszym rodzajem opala dostępnym na rynku, dlatego bardzo często znajduje zastosowanie w biżuterii srebrnej, albo tak jak tutaj, w przypadku kiedy mamy kupić bardzo duży kamień, zakup kontraluzu jest właściwie jedyną opcją, no bo tych rozmiarów dobrej jakości czarny opal z Australii, no to mógłby kosztować kilkadziesiąt tysięcy dolarów.
No najwyraźniej klienta tutaj nie było stać na aż taki wydatek. No, pozostałe kamienie, to właściwie nie ma o czym mówić, szafir i niebieski szafir i szmaragd. Jakość taka zwykła, powiedzmy, często spotykane na polskim rynku, tutaj nie ma co o nich opowiadać. Fakt, że ktoś zlecił wykonanie tak dużego wyrobu ze złota, jest zaskakujący, szczególnie w kontekście tego, że no, dzisiaj bardzo duża ilość użytkowników kupuje wyroby, które właściwie już od samego początku nie nadają się do użytkowania. Jakieś pierścionki, które mają gram czy półtora grama masy, już razem z kamieniami, którymi są kameryzowane. Naszyjniki na szyję, które mają gram albo półtora. Kompletnie nie nadaje się to do noszenia na dłuższych dystansach, bo właściwie łatwo to urwać, a nawet jak się nie urwie, no to za chwilę się przetrze i się samo rozpadnie. To samo dotyczy bransolet, które potrafią mieć poniżej 1 grama masy. To samo dotyczy różnego rodzaju wisiorów czy kolczyków. No, taki trend dość, dość głupi. Ludzie w ogóle nie dbają o jakość biżuterii, którą mają na palcach. A tutaj, jak widać, no jest ktoś, kto zamówił sobie wielki wyrób, który będzie mu służył lata. No wiadomo, zapłaci za to dużo, ale długo będzie mógł to użytkować, a poza tym po jakimś czasie, jak znudzi się tą formą, zawsze będzie mógł odzyskać przynajmniej część pieniędzy. Wiadomo, wyjęcie opala z tej oprawy praktycznie będzie niemożliwe, szmaragd też się raczej rozpadnie, ale zostanie mu szafir, który będzie mógł gdzieś wykorzystać, będzie miał diament, no i całkiem pokaźną ilość złota, która przechowa wartość i zawsze będzie ją można sprzedać. Więc nie tylko straty na zakupie biżuterii, ale też może to nie jest forma lokowania pieniędzy, ale to jest forma ograniczania strat po czasie, w którym wyrób wyjdzie z mody albo po prostu przestanie nam się podobać i przestaniemy go użytkować.